I'ma tell my don't panic, I'm the I'ma tell my you can hear my I I'ma.
Siemanko wszystkim ponownie w kolejnym materiale. Mam dzisiaj dość mocną wenę, więc oczywiście lecę z nagrywaniem. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na bardzo fajny temat, czyli oczywiście w jaki sposób nie palić mięśni na redukcji. W jaki sposób nie palić mięśni na redukcji, co robią osoby trenujące, aby te mięśnie spalić, w jaki sposób je palą, dlaczego je palą i dlaczego generalnie często miewamy takie sytuacje, że po okresie redukcyjnym ważymy tyle samo, co po ostatniej redukcji, albo ewentualnie jeszcze mniej, bo oczywiście takie przypadki są wśród i zawodników, i osób oczywiście również trenujących dla siebie. Słuchajcie, największym problemem dzisiejszych czasów jest to, że bardzo wiele osób, to już o tym wspominałem, bardzo wiele osób chce trenować, e, można powiedzieć, na bardzo niskiej objętości, objętości takiej, jaka jest wskazana, na objętości takiej, która oczywiście wystarczy nam, e, aby, aby te mięśnie zachować, natomiast bardzo błędnie często interpretujemy trening i wiele osób trenuje po prostu za lekko. Wiele osób trenuje po prostu za lekko, wykonuje tych serii roboczych za mało, tej objętości jest też za mało, tej intensywności też jest za mało, czasami jest jej za dużo. Natomiast zaraz powiem, że to, to, to i tamto, nikt nie zrozumie, o co chodzi, więc już Wam powoli wszystko tłumaczę. Słuchajcie, to w jaki sposób jesteśmy w stanie trenować, będzie warunkowało zawsze nasze pożywienie, czyli oczywiście, no i oczywiście zaraz coś się przyczepię, więc od razu oczywiście powiem też, że suplementacja ta mocniejsza też będzie wpływała na to, natomiast to jest raczej jasne, że tego nie pomijam. Natomiast słuchajcie, bardzo wiele osób próbuje sobie teraz wykonywać redukcję w taki sposób, że ustalając plan treningowy już wdrażają bardzo niewiele tej objętości i powiedzmy są osoby, które wykonują cztery ćwiczenia na jednym treningu na plecy, wykonują dwie serie robocze i to jest cały trening pleców w skali, można powiedzieć, całego tygodnia. Mm, że tak powiem, badania mówią jedno, praktyka pokazuje drugie. Eee, Trzecia sprawa, na kim są wykonywane badania. Czwarta sprawa, czy te osoby właśnie badane brały środki, były osobami zaawansowanymi, czy trenowały tylko i wyłącznie dla siebie. No też piąta sprawa, w jaki sposób, można powiedzieć, angażujemy dane mięśnie, czyli w tym wypadku, jak mówię, plecy podczas dwóch serii roboczych na jedno ćwiczenie. Trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jesteśmy w stanie, można powiedzieć, wyizolować, czy jesteśmy w stanie pracować tylko i wyłącznie plecami. Plecy, plecy, plecy będą naszym, naszym przykładem w dzisiejszym materiale.
Czy jesteśmy w stanie wykonać, powiedzmy, wiosłowanie na hamerze jednorącz, wykonać wtedy dwie serie po dziesięć dwanaście ruchów i czy jesteśmy w stanie zrobić to naprawdę perfekcyjnie plecami? Czy jesteśmy raczej osobami, które będą gdzieś się pochylały, gdzieś będą te plecy rozciągały za mocno, będą mocno szarpały grzbietem, będą mocno szarpały biodrem i tak dalej. Generalnie większość pracy będą przejmowały bicepsy i czy jesteśmy w stanie podczas takich dwóch serii roboczych zaangażować nasze plecy w odpowiedni sposób podczas właśnie tego jednego ćwiczenia. Jeśli nie, to tak naprawdę podczas, podczas dwóch serii roboczych tak naprawdę ta jedna seria robocza miała sens, ewentualnie ta, można powiedzieć, ten podaż taki, taki nakład pracy naszych mięśni generalnie można powiedzieć był na poziomie ośmiu do dziesięciu powtórzeń, biorąc pod uwagę dwie serie w zakresie dziesięć do dwunastu, czyli oczywiście chcieliśmy nasze mięśnie zaangażować bardzo mocno, zaangażowaliśmy tak naprawdę bardzo niewiele i to nie jest błąd, że robicie to specjalnie i tak dalej, i tak dalej, tylko wiele osób po prostu trenuje z nieodpowiednią techniką, wiele osób skraca sobie zakresy ruchu, wiele osób po prostu szarpie bardzo mocno, ponieważ no, oglądacie się chłopaków, kolegów i tak dalej, i tak dalej. Chłopaków, mam na myśli chłopaków obok, którzy trenują, żeby tutaj nie było. Mamy czasy, jakie mamy, więc oczywiście taki mały żarcik. Natomiast jeżeli naglądacie się chłopaku, chłopaków obok trenujących, którzy trenują bardzo ciężko, też chcecie takie ciężary brać. I ja to rozumiem. Natomiast biorąc pod uwagę to, w jaki sposób często siedzę przy mailach i moi podopieczni wysyłają mi filmy treningowe, bo ja te filmy treningowe oczywiście oceniam. Bardzo wiele osób, nagrywając filmy treningowe, dopiero widzi, w jaki sposób trenują i w jak mocne błędy popełniają. Ja jestem w stanie powiedzieć szczerze, że dziewięćdziesiąt procent osób, z którymi współpracowałem, ewentualnie dziewięćdziesiąt procent osób, które mi te filmy wysyłało, wykonuje coś w nieodpowiedni sposób i to nie jest tak, że ja sobie usiądę i a dobra, ty wykonasz to źle, ty wykonałeś to źle, tutaj cię pocisnę, tutaj powiem temu to, temu tamto i niech ktoś, nawet trener z wielkim stażem, z naprawdę wielkim stażem, dużym stażem treningowym, będzie robił coś nieodpowiednio i to nie jest tak, że ja wybijam szpilkę, ja jestem po prostu osobą, która do treningu podchodzi bardzo mocno pedantycznie i ja jestem osobą świadomą, która wie, jak ciężko jest przetrenować plecy, jak ciężko jest przetrenować mięśnie dwugłowe uda, jak ciężko jest przetrenować ramiona, aby one dostały odpowiedni bodziec. I dlatego bardzo mocno zwracam uwagę na szczegóły i powiem szczerze, że większość osób po prostu gubi te mięśnie, ponieważ trenuje w nieodpowiedni sposób podczas okresu redukcyjnego. O ile na masie jest nadwyżka kalorii i oczywiście też potrzebujemy odpowiedniej techniki i tak dalej, i tak dalej, tak oczywiście do pewnego pułapu, można powiedzieć, z masą mięśniową dojdziemy, trenując nawet byle jak. Trenując byle jak, robiąc uginania, chamskie uginania, bujając się i tak dalej, i tak dalej, dojdziemy do jakiejś masy mięśniowej, biorąc pod uwagę po prostu naszą genetykę i nasze predyspozycje do tego, aby rosnąć. Są osoby, które trenują całe życie byle jak, są osoby, nawet zawodowcy w lidze pro, są osoby, które trenują naprawdę komicznie, śmiesznie, są rozmiarów naprawdę bardzo pokaźnych. Natomiast to już warunkuje nasza genetyka. Ja też mam wielu znajomych, którzy trenują byle jak i gdybym ja tak trenował, to nie wyglądałbym tak, jak wyglądam, tylko wyglądałbym zdecydowanie gorzej, a te osoby wyglądają naprawdę bardzo dobrze, a trenują, no nie chcę mówić po macoszemu, tylko po prostu ta technika ma, ma wiele do życzenia, zostawia wiele do życzenia, natomiast my tutaj chcemy wziąć pod uwagę, tak jak mówię wcześniej, te plecy i przejdźmy sobie do kolejnego ćwiczenia, czy powiedzmy mamy ściąganie na, drążku. Wykonujemy kolejne ćwiczenie, czyli ściąganie na drążku. Jak wiele ruchów będą, będzie ruchem, który generalnie będzie nas odchylał, jak mocno będziemy pomagać sobie klatką piersiową, jak mocno będziemy pracować, można powiedzieć, pod koniec już danej serii czworobocznym. Nie będziemy ściągać tego wszystkiego w odpowiedni sposób, tylko naszą pracę będą przyjmowały te mięśnie czworoboczne w większej mierze i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będziemy wykonywać wysuwanie hantlem, jak mocno będziemy szarpać biodrem i tym podobne. I do czego zmierzam? Zwróćcie uwagę, w jaki sposób jest ciężko przetrenować plecy. Tak samo jest ciężko przetrenować oczywiście każdą inną partię mięśniową, natomiast zwróćcie, jak, zwróćcie uwagę, w jaki sposób jest ciężko przetrenować plecy, plecy i jak mocno, można powiedzieć, tracicie odpowiedni bodziec, który powinniście dać dla mięśni, który oczywiście ten bodziec będzie warunkował, jak wiele tych mięśni na was, na was zostanie. I tutaj pojawia się właśnie problem, czyli pierwszym problemem jest oczywiście to, że trenujecie w nieodpowiedni sposób, ta technika jest po prostu nieodpowiednia i zamiast schować ego do szafki w, w szatni, to po prostu wychodzicie na salę treningową, chcecie być najsilniejsi, chcecie pokazać, jak dużo dźwigacie, chcecie robić najcięższe, tutaj można powiedzieć, skorzystać z najcięższych obciążeń i tak dalej, a tak naprawdę te mięśnie są zaangażowane w tak kiepski sposób, że nie jest możliwy postęp, postęp podczas okresu masowego już na pewnym poziomie i tak naprawdę podczas okresu redukcyjnego po prostu te mięśnie gubicie, bo te mięśnie zostały przetrenowane. One dostały gdzieś tam bodziec podczas tych pierwszych powtórzeń, natomiast pod koniec tego bodźca już nie było, ponieważ zaczęliście oszukiwać, yy, oszukiwać po prostu ruchem, ewentualnie te ciężary były zbyt mocne i po prostu szarpaliście na maksa. Więc to jest bardzo istotne, aby zadbać o odpowiednią technikę podczas okresu redukcyjnego i bierzemy to pod uwagę jako pierwszy nasz taki punkt. Czyli pierwszy punkt to oczywiście nieodpowiednia technika treningowa, zbyt wysokie obciążenia i tak dalej. Kolejnym punktem jest to, że bardzo wiele osób chce ucinać kalorie, gdy nie widzi postępu. Największą zmorą, generalnie, tak to nazwę, zmorą, natomiast wiadomo, o co mi chodzi, największą zmorą podczas prowadzenia podopiecznych jest to, gdy widzę, że podopieczny wysyła mi raport, w talii poleciał jeden centymetr, w biodrach jeden centymetr, w pasie dwa centymetry, waga jest stabilna i dana osoba nie schudła. Maciek, wszystko jest ok, od trzech do czterech tygodni trzyma się sztywno założeń, naprawdę i tak dalej. Są fotki z zegarka, z cardio, czyli wiem, że to cardio jest wykonywane, są fotki posiłków, jest naprawdę zrobiony solidny raport, który widać, że pokazuje, że dana osoba się stara, dla, dla, że dla tej osoby zależy i to jest takie, można powiedzieć, dla mnie jasne, że, że ta współpraca, można powiedzieć, jest po prostu współpracą, nie jest tutaj, nie jest tutaj nic oszukiwane, więc ja podchodzę do tematu w bardzo prosty sposób. Jestem osobą doświadczoną. Jako osoba doświadczona chciałbym, aby moje ciało zmieniało się jak najmocniej przy jak najmniejszym spadku wagi. Czy jest to możliwe? Jest. Na pewnym poziomie oczywiście jest. Na pewnym poziomie mówię oczywiście o, o etapie redukcji.
Czy jeżeli waga nam nie spada, to za wszelką cenę chcemy ucinać kalorie? Nie. Dlaczego? Ponieważ gdy waga spada nam bardzo mocno, to możemy sobie wywnioskować tutaj w bardzo prosty sposób, że nie jest to tylko i wyłącznie tkanka tłuszczowa. Leci z nas woda, oczywiście jest to treść pokarmowa, leci z nas glikogen mięśniowy, ale też masa mięśniowa może z nas spadać. Gdy widzimy, że wraz z biegiem redukcji nasze obwody, tak jak powiedziałem, w okolicy brzucha ulegają zmianie i leci z nas naprawdę bardzo przyjemnie, musimy zwrócić uwagę na naszą sylwetkę, czy generalnie nie kurczymy się po całości, czy nasz obwód barków, czy nasz obwód klatki piersiowej również nie ulega zmianie. Oczywiście tam też jest tkanka tłuszczowa i tam też oczywiście redukcja obwodu będzie następowała, natomiast nie powinny być to zmiany bardzo, bardzo, bardzo mocne. Jeżeli te zmiany są bardzo mocne, to prawdopodobnie palimy oczywiście tą tkankę mięśniową, ewentualnie zasoby glikogenu są już na tyle niskie, że po prostu ich nie ma, ucieka z nas po całości, ucieka z nas cały rozmiar. My później na treningu, z racji tego, że widzimy ten regres, chcemy dowalić jeszcze mocniej, oczywiście kolokwialnie, chcemy dowalić jeszcze mocniej, dowalamy jeszcze mocniej i co się robi? Robi się to, o czym powiedziałem na samym początku. Pierwsza technika leży, ruchy są połówkami, ciężar jest zbyt wysoki, do tego jest jeszcze głodówka, czyli jest głodówka, dieta redukcyjna, czyli oczywiście mamy jeszcze mało kalorii i mamy perfekcyjne podłoże do tego, aby redukować nie tkankę tłuszczową, ale aby, aby redukować po prostu wszystko, czyli leci z nas po całości i skończymy tą redukcję po prostu bardzo kiepsko, więc jest to również bardzo popularny, popularny błąd, że oczywiście chcemy po prostu gubić wagę, a jeżeli już ta waga nie zaczyna nam uciekać, to zaczynamy zmniejszać kalorie i oczywiście zaczniemy, gdy zmniejszamy kalorie, zaczynamy szarpać jeszcze mocniej, trenować jeszcze mocniej i oczywiście robi się jeden wielki, mówiąc kolokwialnie, bajzel i nie ma opcji, aby po prostu tą tkankę tłuszczową redukować, tylko wyłącznie tą tkankę tłuszczową po prostu redukować. Natomiast kolejnym błędem jest to, tak jak powiedziałem wcześniej już z tą wagą, że oczywiście gdy waga nam nie leci, obwody nam się zmieniają, sylwetka nasza się zmienia i zmiany są pozytywne, ale waga po prostu się nie rusza, ucinamy kalorie. Pamiętajcie, chcemy, aby nasza waga była naprawdę stabilna, ewentualnie żeby zmieniała się bardzo spokojnie, niech te kilogramy po prostu z nas uciekają, no sam, bo też jest wiele pytań, ja jestem gaduła, przepraszam, staram się naprawdę mówić kulturalnie, wolno, spokojnie, ale jestem gaduła i ja zaraz ten temat rozwinę tak, że będę gadał czterdzieści minut. Jeżeli zaczniemy ucinać kalorie, to musimy pamiętać o tym, aby oczywiście uciąć je bardzo spokojnie, aby dołożyć ewentualnie aeroby, ponieważ nie chcemy się głosić. Natomiast jeżeli ucinamy spokojnie kalorie, to ja już rozumiem, że tej aktywności macie naprawdę bardzo dużo. Dlaczego? Ponieważ jeżeli będzie cardio dość sporo i tego cardio będzie naprawdę powiedzmy sześć razy w tygodniu, siedem razy w tygodniu będziecie wykonać, wykonywać aeroby, to oczywiście wtedy można powiedzieć nadkręcamy, nakręcamy ten nasz deficyt po prostu aerobami. Jemy dużo, tworzymy deficyt aerobami, więc jesteśmy, więc jesteśmy oczywiście w deficycie, ale jesteśmy w stanie ciężko trenować. Jeżeli ucinamy kalorie, to ja biorę pod uwagę, że już tak naprawdę nie jesteśmy w stanie praktycznie albo wykonywać już większej ilości aerobów, Albo ewentualnie nasz rytm dobowy, nasza praca fizyczna, nasza praca generalnie w ciągu dnia, nasza regeneracja nie pozwala nam już na kręcenie większych ilości cardio, więc pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście na takim pułapie kalorii, gdzie jesteście w stanie zwiększyć jeszcze aeroby i da Wam to efekt, to lepiej dołożyć aeroby, aniżeli ucinać jedzenie, ponieważ gdy jedzenia będzie dużo, będziecie nadal utrzymywać tę siłę na treningu, a aerobami ten deficyt dokręcicie, więc o to mi po prostu chodzi, do tego, do tego zmierzam. Po prostu się, tro, troszkę się tutaj rozpraszam, ponieważ nie wiem, od czego zacząć, nie wiem, na czym skończyć, a chcę wszystko jak najlepiej wytłumaczyć, więc na pewno kumacie, o co chodzi. No i kolejna sprawa właśnie to jest to, że ucinamy jedzenie po prostu zbyt mocno, a te zmiany żywieniowe czasami nie są naprawdę potrzebne, aby one były nie wiadomo jakie i czasami zmiany rzędu nawet czterdziestu do sześćdziesięciu gramów węglowodanów względem poprzedniej rozpiski będą zdawały robotę, natomiast to już zależy też od danej osoby, ponieważ wiecie, mam osoby, które budowały na osiemset gramach węglowodanów, siedemset gramach węglowodanów, mam osoby też, które jedzą tysiąc czy tysiąc sto węgli, tak jest po prostu. Natomiast jeżeli ktoś jadł siedemset gramów węglowodanów, to prawdopodobnie wrzucając aktywność i jedząc pięćset gramów węglowodanów, ta sylwetka będzie się poprawiała. Czy ja chcę pójść dla takiej osoby ucinać jedzenie na siłę do czterystu do trzystu gramów węgli i trzymać to białko wysoko tłuszcze, ewentualnie nisko i patrzeć, aby po prostu z tej osoby uciekało? No nie chcę. Oczywiście, ja ten progres sylwetkowy będę zauważał. Ta osoba też ten progres sylwetkowy będzie zauważać, natomiast prawda jest taka, że kończąc redukcję nie będzie postępu względem poprzedniej redukcji. Tu jest największy błąd, więc ja zawsze staram się te cardio dokładać, więc staramy się te cardio trzymać, staramy się iść maksymalnie wysoko, a schodzimy z jedzeniem dopiero wtedy, kiedy nie mamy, można powiedzieć, takich kolejnych asów w rękawie i kiedy, można powiedzieć, ucinanie jedzenia po prostu zostało naszą ostatnią metodą. Wtedy to jedzenie ucinamy i czekamy po prostu na te efekty i pamiętajcie, że jeżeli ucięliście jedzenie podczas okresu redukcyjnego, a efektów nadal nie widzicie, to pamiętajcie, że robicie to dopiero tydzień, ewentualnie dwa tygodnie i nie zawsze wasza sylwetka będzie, można powiedzieć, co dwa tygodnie reagowała tak samo. To nie może być tak, że spadek jest non-stop liniowy. Ja zawsze mówię to swoim podopiecznym w taki sposób, jeżeli non-stop na redukcji z nas by leciało, jeżeli widzielibyśmy na redukcji non-stop postęp, mimo tego, że robimy cardio, mimo tego, że trzymamy micha, jeżeli non-stop byłby postęp, to prawda jest taka, że każdy na ulicy zawziąłby się na trzy miesiące, cztery miesiące, zrobiłby solidną robotę i każdy na ulicy chodziłby z mięśniami i każdy na ulicy chodziłby suchy z sześciopakiem na brzuchu. To nie jest takie proste, więc pamiętajcie, że czasami redukcja będzie szła nam tak, później będzie zastój, mimo że wszystkiego się pilnujemy, później trzeba wprowadzić małe zmiany i ta redukcja może zaskoczy, może nie, ale później pójdzie. Naprawdę, potrzebujemy przede wszystkim czasu, bo kształtowanie sylwetki to jest naprawdę, tak jak się mówi, no, maraton, sprint i tak dalej się to porównuje. Natomiast prawda jest taka, że kształtowanie sylwetki to jest przede wszystkim odpowiednie, mądre kształtowanie sylwetki to jest przede wszystkim cierpliwość, naprawdę masa cierpliwości. I powiem Wam jeszcze Coś innego, taki z mojej perspektywy, że tylko nie było, że tutaj pouczam, uczę i tak dalej, i tak dalej. Największym błędem też u mnie, mimo tego, że robię to tyle lat, jest zawsze głodzenie się. Jest to, że chcę się zagłodzić, jest to, że chcę jeść jak najmniej, mimo że wam mówię, że powinniśmy jeść jak najwięcej i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często ja chcę jeść po prostu bardzo mało, ponieważ głód wytrzymam, bo po prostu mam taki charakter, że ten głód wytrzymam. Jeżeli cardio trzeba zrobić godzinę, to godzinę zrobię, bo jestem po prostu typowym zadaniowcem do siłowni. Jeżeli coś trzeba wykonać, to po prostu wykonam. Natomiast zawsze chciałbym jeść mniej, mniej, mniej i powiem wam szczerze, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy startowałem na scenie, o, światełko mi zgasło, nic z tym nie zrobimy. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy startowałem na scenie, musimy zrobić tak, mój, e, moja waga startowa wynosiła około stu trzynastu do stu dwunastu kilogramów. W okresie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim startowałem, robiąc tylko pół roku masy. Moja waga wzrosła do około stu trzydziestu pięciu do stu trzydziestu siedmiu kilogramów. I tak naprawdę moja sylwetka, można powiedzieć, przez jeden okres masowy poprawiła się na tyle mocno, że ważyłem na scenie rok później sześć kilo więcej. sześć, siedem kilo więcej, a było to spowodowane oczywiście tym, że oczywiście dołożyłem masy mięśniowej, jasne, natomiast głównym powodem tego wszystkiego było to, że zrobiłem redukcję bardzo spokojnie, bez mocnego ucinania jedzenia i moja redukcja trwała około pięciu miesięcy. Redukowałem pięć miesięcy, robiłem przez siedem razy w tygodniu cardio, codziennie wykonywałem cardio, ucinałem jedzenie bardzo spokojnie, zmiany były bardzo naprawdę bardzo kontrolowane i w ten sposób moje ciało, można powiedzieć, zaowocowało no, tak, takim efektem, że na treningu utrzymywałem ten ciężar przez bardzo długi okres czasu, co oczywiście powodowało to, że ten, ten gabaryt się trzymał. Kolejna sprawa, sylwetka moja zmieniała się z tygodnia na tydzień, natomiast te zmiany były bardzo, bardzo delikatne. Ja tych zmian nie widziałem na własne oko. Można powiedzieć, że tutaj było oko trenera. Natomiast te zmiany były bardzo spokojne, ale one były i tak naprawdę długo ciągnąłem redukcję, nie śpieszyłem się z tą redukcją i to spowodowało, że tej masy mięśniowej zachowałem bardzo dużo, więc pamiętajcie, że najlepsze do oceniania jest zawsze trener, najlepsze do oceniania są zawsze fotki, najlepsze do oceniania są fotki oczywiście pod odpowiednim oświetleniem i generalnie sprawdzanie tego, w jaki sposób utrzymuje nam się siła na treningu, bo jeżeli siła na treningu nam oczywiście ucieka na redukcję, na samym początku redukcji, to coś jest nie tak. Natomiast gdy już mamy końcowy etap redukcji, gdy redukcja też jest bardzo istotna, gdy redukcja już schodzi naprawdę do takich wartości, można powiedzieć, krytycznych, czyli tego cardio jest naprawdę bardzo dużo, tych kalorii zaczyna się robić naprawdę bardzo mało, to oczywiście bardzo możliwe też jest to, że ta siła na treningu będzie nam uciekać. To jest, to jest zdecydowanie normalne, natomiast ona będzie uciekała nam przez cztery tygodnie, sześć tygodni, tak naprawdę delikatnie nas ściągnie, ale już po pierwszym, drugim tygodniu okresu masowego, ewentualnie na dniu okresu masowego, wyższej ilości jedzenia, ten rozmiar nam wróci, ponieważ będzie to po prostu glikogen i będziemy po prostu ściągnięci, natomiast nie będzie to masa mięśniowa i z nas uciekać nie będzie, więc jakby sprawdzajcie również to, jak wygląda jak wygląda po prostu wasz trening. Niech to będzie wasz taki, wasz taki wyznacznik tego, w jaki sposób przebiega również okres redukcyjny pod kątem utrzymania masy mięśniowej. Chciałem pogadać o treningu, zacząłem gadać o diecie, cardio i tak dalej. Natomiast o treningu też pogadamy przy kolejnym materiale i myślę, że od razu go też w sumie nagram, bo, bo dobrze mi idzie, więc... Czy dobrze mi idzie? Nie wiem, czy dobrze mi idzie, natomiast czuję się, czuję się dobrze nagrywając, więc myślę, że nagram Wam kolejny materiał, który będzie dotyczył e, treningu, po prostu treningu. Więc dziękuję Wam za dzisiaj, do zobaczenia przy kolejnym. Siemanko, hej!